2 lata kanału Nerdololo. Krótkie podsumowanie i kilka słów na temat przyszłości. Jedziemy! Stół z powyłamywanymi nogami. Król Karol kupił królowej Karolinie koloru koralowego. Suchą szosą Sasza szedł. Suchą szosą Sasza szedł. Okej, no tak, za mną i za wami kolejny rok kanału Nerdololo. Drugi już. Kurde, nie byłem przekonany, że aż tak długo będę miał ochotę, werwę, siłę i energię, by to ciągnąć. Zważywszy, że nie ukrywam, są regularnie takie momenty, kiedy myślę sobie, a po cholerę, nie chce mi się, czyli generalnie odzywa się moje lenistwo. Ale potem za każdym razem, kiedy wasze reakcje są bardziej żywe, kiedy pojawia się więcej komentarzy pod jakimś materiałem, albo kiedy rośnie liczba subskrypcji, wtedy od razu mówię sobie, kurde, no nie poddawajmy się tak łatwo, trzeba walczyć z własnym lenistwem, pchać do przodu i robić coś, co wciąż przynosi mi całą masę radości. Zatem podsumowanie w liczbach. W ciągu minionego roku przybyło mi 102 subskrybentów, więc mamy już 207 subskrybentów na YouTubie. Jeśli chodzi o Instagram i Facebook, tam się raczej liczby nie zmienia, wszystko to oscyluje wokół setki osób, które zarówno lubią mój facebookowy, moją fanpage, jak i moje konto na Instagramie. Tam około setki jest i okej, w porządku. Zawsze oczywiście jest mi miło, jeśli ktoś dodatkowo dołącza, ale tak jak to mówiłem wielokrotnie, robię ten kanał przede wszystkim dla własnej satysfakcji, bo lubię gadać. Lubię, no jak można też nazwać to, że mam po prostu parcie na szkło. No ale tak jak mówię, niezależnie od wszystkiego jest mi bardzo miło z każdego waszego komentarza, cieszę się z każdego lajka, z każdego udostępnienia i serdecznie niniejszym przy tej okazji wam wszystkim serdecznie dziękuję. Zarówno subskrybentom, jak i tym, którzy nie mają mojej subskrypcji, po prostu co jakiś czas coś skomentują, coś dorzucą od siebie, generalnie w jakimś tam stopniu wkładają swoją cegiełkę w to, żeby ten kanał się rozwijał. Także jeszcze raz serdecznie dzięki Wam wszystkim. Jeśli chodzi o poprzedni rok, to również winny Wam jest ta informacja na temat najbardziej oglądalnego materiału. I tutaj nie ma niespodzianki. Najbardziej oglądalnym, bezapelacyjnie, zdecydowanie materiałem zeszłego roku i właściwie podliczając również te 2 lata, są zasady Stworzy odrodzenie. To jest dla mnie naturalne, ale też jednocześnie bardzo miłe osiągnięcie. Ten materiał obejrzał się, zaraz wam powiem, 3667 razy. Jak na warunki mojego kanału to jest gigantyczna liczba. Gigantyczna. Zważywszy, że to był chyba bodajże premiera była we wrześniu 2021, więc naprawdę gigantos, gigantos ekstra. W ogóle w pierwszej piątce materiałów, które obejrzały się w zeszłym roku najlepiej, to 3 dotyczą stworzy. Oprócz tego tam mamy jeszcze zasady i przykładową rozgrywkę Oriflame, z czego też się bardzo cieszę, bo to jest super gra, którą wam serdecznie polecam. Oraz prawie do tego do 1000 dociąga materiał z moich pierwszych wrażeń tuż po wyjściu z Matrixa, z czwartej części Matrixa. I to było dla mnie ogromne zaskoczenie, jak gwałtownie, jak w dużej ilości, jak na mój kanał, wiadomo, nie? Obejrzał się ten materiał, to była bardzo ogromna ilość. Nigdy nie miałem tylu naraz w ciągu jednego dnia obserwujących, oglądających. Jak się pokazały statystyki, 200-300 osób w ciągu jednego dnia, to były rzeczy, które są <laughs> niespotykane na tym kanale. Nawet w dniu premiery Stworzy, absolutnie. Także to było mi bardzo miłe. I to też taki pod koniec właśnie roku 2021 taki dodatkowy kop. Kurde, warto jednak to robić, warto to kręcić, to jest fajne i przyjemne. Tak, nie tylko dla mnie, ale komuś jeszcze się chce to obejrzeć i dać lajka, że się również komuś podoba. Więc dodatkowa motywacja jest, nie ukrywam, że tak jest. Było to też dla mnie, mówię, zaskoczenie, że tak dobrze obejrzał ten materiał, ponieważ były też inne materiały z takiego pierwszych wrażeń po wyjściu z kina i one nie obejrzały się tak dobrze, ale musiałem jakoś tak trafić w niszę, że prawdopodobnie nikt w tych pierwszych dniach, w mniejszej ilości może, nie nikt, ale o Matrixie na YouTubie nie mówił w polskim, a ja akurat tam pewnie byłem wśród tych niewielu, którzy postanowili się jak najszybciej, więc pewnie miałem po prostu mniejszą konkurencję tych znanych i uznanych kanałów i dlatego tak dobrze się ten mój filmik obejrzał. Tak czy siak, niezależnie od wszystkiego, dziękuję wszystkim, którzy oglądają każdy z moich materiałów, i te nowe, i te stare. I jeszcze jedna liczba, jeśli chodzi o YouTube'a zeszłorocznego, to 74 nowe materiały. Jak podliczałem rok poprzedni, to było to 60 materiałów. W tym roku 74, więc wydawało mi się, że w tym roku robiłem mniej, a okazuje się, że jednak liczba materiałów, które zrobiłem, nagrałem, złożyłem i wypuściłem na tubę, jest większa. Super, gratulacje dla mnie. Mam nadzieję, że wy również dobrze się bawiliście, oglądając te materiały. Kto ogląda mnie od początku i śledzi jakby rozwój kanału, ten widzi, że jednak złamałem się i zdecydowanie odszedłem od mojej zasady żadnych cięć. Teraz to widać wyraźnie, że ja jednak zdecydowanie robię cięcia, robię pewne ustawki, czyli jeśli coś mi się nie podoba, nagrywam coś jeszcze raz. Tak nie było, taka była żelazna zasada pierwszej części pierwszego roku. I w momencie, kiedy nagrywałem w ogóle filmik o tym, jak będzie wyglądał ten kanał, to tak sobie zakładałem. Żadnych cięć, będą błędy, trudno, to wszystko będzie szło, nie będę nic manipulował. Z jednej strony miało to być bardziej naturalnie, ale też była to kwestia mojego lenistwa, bo mi się nie chce ciąć.
A jednak ta ambicja ciągle we mnie rośnie, by te materiały były coraz ładniejsze. Wiem, że do profesjonalnego podejścia, do składu, montażu materiałów jeszcze to mi hen, hen daleko, ale co jakiś czas uczę się czegoś nowego, co jakiś czas mam ochotę zrobić coś nowego z tymi materiałami i dlatego postanowiłem już się tak z tym nie certolić, jak coś tam mi naprawdę, naprawdę nie wchodzi. To to ciąć, zasłaniać, przekładać i generalnie troszkę więcej kombinować z tymi materiałami. Może dzięki temu wyglądają chociaż ciut bardziej profesjonalnie, mam taką nadzieję. I generalnie widzę po prostu, jak bardzo różnią się te moje materiały sprzed 2 lat, czy nawet sprzed roku, a te obecne. I jak więcej jednak przykładam wagi do zbierania informacji na przykład na temat rzeczy, o których będę kręcił materiały. Zdecydowanie w tym temacie też wkładam więcej wysiłku, ale mam z tego satysfakcję, tak jak Wam mówiłem rok temu i przy tworzeniu kanału, najważniejsze dla mnie jest, by nie przekroczyć takiego progu, w którym będę miał poczucie, że nagrywanie kolejnych materiałów to jest dla mnie obowiązek. Jeśli będę miał takie wrażenie, że no nie, no kurde, nie chce mi się, ale muszę coś nagrać, no bo kanał, bo ludzie czekają, to w tym momencie będę miał wielką czerwoną lampkę pas, nie takie jest założenie kanału. Przede wszystkim mam to robić dla fanu, tak? Mieć dobrą przy tym zabawę. Jak ja będę miał przy tym dobrą zabawę, zakładam i mam taką nadzieję, że Wy również. I właśnie dlatego póki co ta czerwona lampka jeszcze się mi nie zaświeciła, pomimo jakby zwiększenia mojego nakładu, wysiłku i umysłowego, i fizycznego w robieniu materiałów i w kręceniu materiałów, więc jest dobrze, jest perspektywa na przyszłość. A jeśli chodzi o moje plany z zeszłego roku, no to tak, chciałem wprowadzić i wprowadziłem format mini shortów, ale muszę wam powiedzieć, że generalnie po tym roku nie jestem do końca z tego zadowolony. Idea była taka, że to będą króciutkie materiały, tuż potem coś obejrzałem, coś zobaczyłem, włączam kamerę, nagrywam pierwsze wrażenia i leci. A jednak właśnie ten mój taki nacisk na to, żeby to jednak trochę lepiej wyglądało, żeby jednak dodać opis do tego materiału, żeby jednak było lepsze oświetlenie, powoduje, że nie mam takiego odruchu, by coś nagrać od razu po pierwszym wrażeniu, nie licząc tych materiałów, które pojawi się na koniec, z wyjść z kin. I one bardzo dobre. Ale generalnie właśnie ta idea mini shortów, że coś mi się spodobało, obejrzałem serial z Patrycją, czy coś w tym stylu, film jakiś, nagrywam od razu filmik, pokazuję, wrzucam bez żadnych kombinacji z materiałem. No nie, już przestało mi się podobać ta idea, bo wolę jednak go troszkę obrobić, wstawić czołówkę, wstawić jakieś napisy, poszukać reżysera, wstawić daty. A w związku z tym przestaje jakby te mini shorty, idea tych mini shortów, że to jest szybko i wrzucone, przestaje mieć sens. Jeśli obserwowaliście mój kanał, to wiecie, że generalnie ostatnimi czasy mini shorty oglądałem, nagrywałem tak naprawdę i tak w ramach wielkiego bloku nagrywania różnych materiałów, a nie były one spontaniczne, więc generalnie chyba troszkę się minąłem z moją własną ideą tych mini shortów i podejrzewam, że w przyszłym roku, w tym który teraz, będzie tych mini shortów mniej. Nie mówię, że ich nie będzie, ale jednak coś mi nie zagrało. Ten pomysł w moim wewnętrznej w głowie i w realizacji jednak nie wypalił. Za to będzie więcej recenzji prosto z piecka.
Czyli tych recenzji takich moich pełnoprawnych, czy to filmów, głównie filmów, ale czy to filmów, czy seriali, czy gier komputerowych, czy planszowych. Jeśli będzie taka możliwość i będę na tyle uważał, że jestem przygotowany, że mogę zrobić recenzję, no to będę wpuszczał takie właśnie pełnoprawne recenzje i z nich mam póki co większą satysfakcję i nie czuję się też zobowiązany, że ponieważ to jest mini short, to muszę tam się skrócić do 5 minut, żeby to chociaż troszkę przypominało mini shorty. Przy recenzji nie muszę się tak wewnętrznie ograniczać, mogę powiedzieć więcej, mogę więcej nagrać, więc mam większą satysfakcję z kręcenia tego filmu, z tych filmów. Rok temu miałem też pomysł, by zapraszać gości i z tego też nic nie wyszło, ale ponieważ i rok temu nie miałem silnego parcia, by to robić, tak teraz już również tego nie czuję, więc tym razem niczego obiecywać nie będę. Mam jednak plan, by robić co miesiąc, a jeśli się uda i to będzie się dobrze oglądało, to częściej rodzaj podcastu. Czyli będę zapraszał, ale może nie jakichś wielkich gości, a kogoś z moich znajomych, elokwentnych i wybitnych, wyedukowanych w tym czy innym temacie, czy po prostu mających coś fajnego do powiedzenia i będę z nimi dyskutował na jakieś tematy. Te czy inne, które sobie przygotujemy, o których wydaje nam się, że będzie nam się fajnie dyskutowało. Przy czym oczywiście będę starał się, zobaczymy jak wyjdzie, ale będę starał się różne osoby zapraszać do tej dyskusji i niewykluczone, że będzie tam więcej kłótni, czy też nie będzie zgodności, tak powiem. Raczej będę starał się wybierać osoby, które na dany temat będą miały inne zdania, przynajmniej nie identyczne niż moje, żeby ta dyskusja była ciekawsza. Nie chodzi oczywiście, żeby się pokłócić, ale żeby wymieniać się poglądami w sposób konstruktywny i fajny, bo tak jak już wielokrotnie mówiłem na kanale Nerdololo, czyli Pierdololo, ja lubię sobie dużo gadać, ale jeszcze bardziej niż monologi do kamery lubię sobie z kimś rozsądnie i mądrze porozmawiać. Zatem może nie goście, ale zaproszone przeze mnie osoby, moi znajomi, więc rodzaj podcastu prawdopodobnie, jeśli się uda, pojawi się mniej więcej co miesiąc na kanale, nie jako zupełnie osobny, nie, to wszystko w ramach Nerdololo. Co tam jeszcze? No słuchajcie, nie było też sesji RPG, ponieważ wciąż nie czuję się na siłach, by przełamać moją ostrożność, jeśli chodzi o pandemię. Jestem już trzeci raz zaszczepiony, nie miałem z tym żadnego problemu, póki co nie zachorowałem na COVID w żadnej wersji i nie mam zamiar się tego trzymać. Spotykamy się na sesji RPG na żywo, kto ogląda mój kanał, ten wie, ale mimo wszystko poczekam jeszcze trochę z tym, żeby do tych sesji RPG podejść profesjonalnie, ponieważ też to wymaga troszkę więcej kombinacji i przygotowania od strony technicznej, trochę więcej sprzętu, by taką fajną sesję RPG na żywo nagrać, więc tego pomysłu nie zarzucam, ale po 2 latach kanału mam świadomość, że to nie jest od tak choć prosto nagrać sesję RPG na żywo. Nie mówię o sesjach RPG nagrywanych za pomocą internetu, że każdy jest w innej części kraju czy miasta i nagrywamy sesję internetową. O tym nie mówię, tylko o sesjach na żywo.
Słuchajcie, no to z mojej strony wszystko. Ja generalnie po tym roku jestem jeszcze bardziej napalony do tego, żeby robić kolejne materiały, więc duży plus. Cieszę się z każdego, tak jak powiedziałem, lajka, z każdej subskrypcji, z każdego polecenia. Serdecznie Wam wszystkim za to dziękuję i zapraszam na inne materiały na moim kanale. A jeśli lubicie i podoba Wam się to, co robię, to tak jak zawsze lajkujcie, szerujcie, udostępniajcie i mówcie dobre słowo. No i przede wszystkim, najważniejsze, trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.